Dobra, moi drodzy, ruszamy. Nic nie jedzie. Tak trzeba tutaj, powiem wam, ostrożnie wyjeżdżać. Nigdy nie wiadomo, co tam się po drodze wysunie. No tutaj kolega z firmy jeszcze chrapie. A my jedziemy. Najpierw tankowanie, później trzeba kupić gniazdko, tak zwanego pączka wiedeńskiego, albo inaczej, pączka wiedeńskiego, zwanego gniazdkiem. Bardzo lubię. Wiem, złe, tłuste, dupa rośnie, ale... No ale co?
Skręć w lewo, A4, A40.
Ale co? Nie jestem idealny, prawda? Dobra. Oj, kurde, te 25 ton to jednak się daje we znaki. Ja tego nie ciągnę, ciągnie to samochód. Ale jak on idzie tak pod górę wolno, to aż ja to czuję wewnętrznie. Jesteśmy jakby jednym organizmem. Dobra, teraz bez żartów. Muszę nie zapomnieć, nie muszę... Kurczę, rano nie potrafię złapać słów odpowiednich. Nie mogę zapomnieć o przestawieniu tachografu, bo kurde, to tak jest, że się wjeżdża na stację. Na stacji szybko, szybko, zapisywanie w kajecie, wyjąć kartę paliwową i tak dalej, a później tutaj gdzieś tam parę kilometrów dalej się przypomina, że jednak nie wstukało się PL. No dobra, dojeżdżamy do Nysy Łużyckiej i później Jędrzychowice. A wczoraj jeszcze zrobiłem te dwa filmy, które przed chwilą widzieliście.
94, Jędrzychowice, kierunek Wrocław, przez 500 metrów, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Q&A. I tak oglądałem je i powiem wam, kurczę, nie wiem, czy przetrwacie. Albo inaczej, teraz nie wiem. Ale jak już oglądacie ten materiał, to jesteście po, albo jeszcze przed, bo nie daliście rady i przeskoczyliście odcinek dalej. Ale życzę wytrwałości. Dobra, teraz zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Dobra, tu parking mnie nie interesuje. Interesuje mnie dystrybutory. Dobra, jeden dystrybutor pusty.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, Jędrzychowice, znajduję się po prawej stronie.
Wjeżdżamy. A później pójdziemy do tego sklepu. Po gniazdko i nic już nie czekamy. Tylko jedziemy dalej wtedy.
O. Raz. Lukniemy.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy Jędrzychowice.
Tutaj nienawidzę.
Znajdują się po prawej stronie.
Tu chyba będzie wolno. Zaraz zobaczymy. Ta. Mamy. I chyba szyby przetrę od razu z lusterkami, bo są tak ufajdolone, bo wczoraj jak ten śnieg z deszczem padał, to to od razu schło na tym. Znaczy było mokre, a lusterka podgrzewane to trochę osuszały, no i zrobiła się taka matowa powierzchnia. Dobra. Zatankowaliśmy. Bez sensu są te dystrybutory numer 29. Także jak zapłacimy, to pójdziemy, jeszcze kupię sobie rękawiczki ocieplane na zimę. Oczywiście nie wyjściowe, tylko do roboty. No i po to gniazdko skoczymy. A teraz idziemy zapłacić. Zatankowaliśmy i powiem wam, dostałem od Mikołaja taką bombkę z niespodzianką w środku, coś tam grzechocze. W aucie rozpakujemy, zobaczymy. Dobra, a teraz śmigamy tutaj. Śmigamy gdzie? Do sklepów. Dwa sklepy są przed nami. Jeden to będzie sklep spożywczy, a drugi, pierwszy to będzie sklep może ze sprzętem dla kierowców. O, ten będzie cofał, a tu mu stoi dostawczak. Dobra, także jak coś, to widzicie, gdzie to jest. Akcesoria Tir. Dostaniemy prawie wszystko. Także idziemy kupować. Dobra, w sklepie zakupiłem pączka i gniazdko. Także dwa pączki, jeden wiedeński, drugi tradycyjny z dżemem. Kupiłem sobie rękawiczki takie trochę ocieplane. Ciśnieniomierz, nie dla mnie, tylko do koła. I wąż do tego ciśnieniomierza 8 metrów, myślę, że to wystarczy. I ciśnieniomierz jest na szybko złączkę do tego węża. Nie jest osobno ciśnieniomierz i osobno wąż, że nie można tego połączyć, tylko jest to wszystko razem. I o coś takiego mi chodziło. Dobra, a teraz śmigamy do auta. Trzeba zapisać, ile paliwa się kupiło.
Jedziemy do Wałbrzycha. Dobra, kupiłem takie rękawiczki, 25 zł. One są, powiem wam, z takim, no nie powiem, że futerkiem, ale są cieplejsze na zimę. Taki wąż, 41 zł, 8 metrów, z szybko złączką i motylkiem z drugiej strony. I do tego manometr na szybko złączkę i to. No i teraz tak, sobie kupiłem pączka wiedeńskiego tradycyjnego. Na stacji Shella dostałem ten, a w sklepie, oj, gdzie kupowałem to, wydębiłem na gwiazdkę energetyka. Dobra, wpiszemy to wszystko i śmigamy. 42 minuty, powiem wam, mi zeszło tutaj. Bardzo długo, ale nie mogłem sobie dać rady z tym lewym pistoletem, dlatego że włożyłem, bo to są na dwie strony od razu. A no nic nie leci z niego, nie? A tam trzeba było czekać, czekać i czekać, czekać, czekać i czekać. No ale zmotałem się z nim. Nie lubię tej rajki 29. Okropna. Spotkałem kolegę Adasia Budzika. Też jedzie na rozładunek tutaj niedaleko. <clears throat> Dobra. Także widzieliście, co zakupiłem. Mam nadzieję, że mi się to nie będzie musiało nigdy przydawać. To jest właśnie taki zakup, który jest, bo jest i a nuż widelec się przyda. Czyli manometr i wąż do pompowania kół. O, ale piękny księżyc jest, zobaczcie tam przede mną. Żółciutki, taki jeszcze schowany za chmurami. I teraz te choinki, które tam będą. O właśnie. Ale taki efekt horroru daje. Tam, super. Dobra, kupiłem te dwa pączki. Oczywiście oczy chciały kupić więcej. Chciałem tam jeszcze kupić głową, powiem wam. Smaki kupowały bardziej niż brzuch. Chciałem kupić w ogóle jeszcze ciastko francuskie z serem. Jeszcze jednego pączka, tak ze 4. No ale później by był problem ze zjedzeniem tego. Dlatego kupiłem sobie francuskiego i wiedeńskiego i tradycyjnego. No i na razie też nie jem, tylko jedziemy. No, napiję się yerby. O, proszę bardzo, jak się wciął, kurde. No nie zdają sobie sprawy, nie zdają sobie sprawy ludzie. A gdzieś by mu się ten samochód zadławił czy coś i zacząłby kasłać i bach, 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 bach i stanąłby przede mną. I co ja miałbym zrobić, no? Albo dać po hamulcach, albo prosto w niego. Wiadomo, że dałbym po hamulcach, bo tam siedzi człowiek, prawda? No nie zastanawiają się, nie zastanawiają się, dla nich wydaje, ludziom się wydaje, innym kierowcom, że samochód ciężarowy to po prostu się zatrzymuje Tak samo szybko jak osobówka.
Po 200 metrach skręć w lewo, 94, kierunek Wrocław.
I o ile szybko jadąc wolno się może zatrzymać, naprawdę może się szybko zatrzymać.
Następnie pojazd autostradą.
O tyle jeżeli się wiezie, tak jak mówiłem, ładunek, to to jest cholernie niebezpieczne, jakbyśmy bombę wieźli.
Skręć w lewo, następnie pojazd autostradą.
Co za ludzie. Dobra. Już się nie rozgaduję na ten temat, bo to może być nudne. Jedziemy. No i z uwagi co na to, że jesteśmy już w kraju, internet praktycznie bez limitu, no limit, włączyłem sobie Opowiem Ci historię, taki kanał, Opowiem Ci historię. I nie wiem, czy on nie jest ciekawszy, aczkolwiek nie, to jest na równi z Kryminatorium. Naprawdę Kamil Baranowski, zajebisty głos ma chłopak. Jakbyście zobaczyli, jak on wygląda i usłyszeli jego głos, to byście w życiu nie powiedzieli, że to ten facet. Głos nie pasuje do osoby, według mnie. W każdym razie oglądam sobie teraz, słucham, bo tego nie trzeba oglądać, to się tylko słucha, także super jest, jeżeli chodzi o jazdę. Wystarczy włączyć i słuchać, a dźwięk z głośnika, który płynie, jest tutaj, posłuchajcie, i tak tego się nie nagra.
Bandyci dojeżdżający do wsi różnymi pociągami mieli się spotkać na stacji. Okazało się jednak, że Cygan z Waldemarem Góralskim nie dotarli w umówione miejsce.
O, tak to wygląda.
Powód był prozaiczny. Obaj bawili się na chrzcinach, a Waldemar tak dobrze, że aż do nieprzytomności.
Także teraz kryminalne historie i opowiem Ci historię. Będzie mi towarzyszyło aż do Wałbrzycha. I to mi się podoba właśnie, jak jedzie kierowca, drugi mu mignie, szybko, krótko, albo dwa razy krótko, zjedzie, podziękuje. Fajna kultura taka. Niektórzy jadą i to mrugnięcie, taki znak, że ten już może zjechać, wykonują w taki sposób, że przytrzymają te światła drogowe długo. I powiem wam, że według mnie to jest nieprawidłowe, ale to tylko według mnie. Dlaczego? Bo długie takie przytrzymanie świateł, to ja bym odebrał, ja tak odbieram to czasami, jako ostrzeżenie, że nie, co ty robisz? Jeszcze nie teraz, nie zjeżdżaj. Ostrzeżenie. A dwa krótkie albo jedno krótkie błyśnięcie to jest takie zezwolenie. Ja to tak odbieram, nie wiem jak wy, ale właśnie to może wprowadzić czasami w błąd, bo jak on blisko jest, ja bym mu tak przytrzymał te światła drogowe, to mógłby pomyśleć, że jeszcze nie zjeżdżam, a żeby nie zjeżdżać, dlatego że może nie schował się cały, nie wyszedł przede mnie cały, prawda?
O, zrobiło się całkiem widno, można powiedzieć. Można nawet wyłączyć światła. No ale jedziemy na światłach. I co? 10 km zostało do rozładunku. Sorry za takie moje, ale to jest chyba odruch, a nieraz jak tak w nosie mnie coś zakręci. No to jest odruch, nad tym się nie da panować. Świebodzice, moi drodzy. Wjeżdżamy do miejscowości, która się nazywa Świebodzice. Zamek Książ, kierunek Wałbrzych 7 km. Jak ktoś nie był w Książu, to polecam, polecam, naprawdę polecam. Przepiękny, przepiękny zamek. Bardzo ładnie. Można zejść tam do podziemi, obejrzeć sobie piękne ogrody, jak ktoś by był wiosną, taką może nawet nie wczesną, tylko trochę późną, jak już wszystko kwitnie, jest ślicznie. Obok tego zamku są palmiarnie, pawie chodzą. No naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładnie. No teraz oczywiście dziurawymi drogami jedziemy przez Świebodzice. Ciasno trochę, ciasno, ciasno. Na zakrętach tym bardziej ciasno, dlatego że trzeba uważać, żeby naczepa osiami nie najechała na te krawężniki, bo przy 25 tonach to może się skończyć nieciekawie dla opon. Dobra. Fajne rejony, bardzo lubię te rejony. O, ten zaparkował, zobaczcie, tą renóweczką. Stanął sobie i w nosie ma. Kurde, cóż za bezmyślni są niektórzy. I górka. I teraz ostry w prawo i chyba też pod górkę, z tego co pamiętam, będzie. Tutaj mamy mury jakieś obronne,
Na końcu drogi skręć w prawo, 34, Wałbrzyska.
które otaczają pewnie rynek, bo tam widzę jest ratusz. No i tutaj w prawo. No tak, i tu będzie pod górkę.
Skręć w prawo.
Także będziemy się męczyć troszeczkę. Nie dość, że będzie ostry skręt w prawo, bardzo ostry, to zobaczcie jeszcze jaki jest kąt. To jest mniej więcej tak. Także wcale nie tak mało. Dobra, moi drodzy, teraz tutaj muszę dać naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno do przodu. O, tylko właśnie złamać się i gazu, żeby podjechać tutaj pod tą górę. Taki mało przyjemny jest ten podjazd, a naprawdę jest mocny.
No, także tu chciałbym kiedyś tak przyjechać, żeby, powiem wam, żeby móc stanąć gdzieś na przykład i iść sobie, nie wiem, wodospad Szklarka, Kamieńczyka jeszcze raz zobaczyć, no tak połazić, no. A tam przed nami jest brama i tą bramą też można dojść właśnie do Zamku Książ, bo ten Zamek Książ jest tam, za tymi drzewami.
Po 600 metrach trzymaj się prawej strony.
Także jesteśmy tuż, tuż obok tego zamku. Mówię, jeżeli ktoś będzie w tych rejonach, no to
Po 400 metrach trzymaj się prawej strony.
zwiedzenie tego zamku to jest wręcz obowiązkiem. Obowiązkiem takiego prawdziwego turysty. Osoby, która chce coś poznać. Proszę bardzo, Zamek Książ, 4 km w prawo. Kurde, jaka góra, ja pierdzielę, patrzcie. 33 km na godzinę. Szlak cysterski. Także no widzicie, jak to wygląda.
Trzymaj się prawej strony.
I koniec Świebodzic. Mieliśmy znak, że do samego Wałbrzycha 11 km, podjazd 8%. O, tu spali trochę, powiem wam, spali, spali. No ale trudno, no, na wodzie nie pojedzie, na powietrzu nie pojedzie. Tutaj, jeżeli chodzi o rozładunek w tej firmie, do której jadę, to jest Toyota w Wałbrzychu. Bardzo sprawnie wszystko idzie, jest tak ładnie poukładane logistycznie, to nie wiem, jak tam będzie z miejscem parkingowym, bo ostatnio kiedyś tam byłem, tam było więcej miejsca, a później zrobili tak, że nie wiem, coś tam remontowali i tego miejsca było mniej. A tam trzeba zawinąć się i cofnąć. Tak, kilometr stąd w prawo mamy zamek. Oczywiście te palmiarnie i tak dalej, nie? O, i tutaj są parkingi. A widok z tego zamku a jest przepiękny w ogóle, jak tam się zwiedza i przez te okna się patrzy. No jest super. To jest nie do opowiedzenia. Jest tak ładnie. No i tam sobie można iść i się dojdzie do tego punktu turystycznego.
A tutaj po lewej stronie, tam gdzie jest ten biały mur, a tutaj musimy, żeby nic nie zawadzić, tutaj gdzie jest ten biały mur, tu są ogrody. Widzicie? I palmiarnia. Tutaj palmiarnia, ogrody i też jest bardzo, bardzo ładnie. Ślicznie po prostu tam jest. W tej palmiarni pamiętam, jak byłem chyba w 2017 roku, to była wystawa tych małych drzewek japońskich.
Po 200 metrach trzymaj się prawej strony, następnie skręć w lewo.
To powiem wam, że te niektóre drzewka tam było opisane i był ich wiek podany. Po 150 lat miały.
Trzymaj się prawej strony, następnie skręć w lewo.
Naprawdę. 150 lat takie drzewka, które mają na przykład po 50 cm, 40 cm wysokości. Teraz tak, tu normalnie ta nawigacja akurat, aczkolwiek ja jego pamiętam, jak miałem, też mnie tak pchała, cały czas prosto. Nie pozwalała mi skręcić w prawo. Nie chodzi o te światła, tylko dalej. A tu trzeba właśnie będzie skręcić za tymi światłami w prawo i dojedzie się do tej firmy bez problemu.
Po 600 metrach skręć w prawo, stacyjna.
A jakbyśmy pojechali prosto, tak jakby tu jest Cersanit. Jakbyśmy pojechali prosto, o, to później się jedzie tak w koło, w koło, w koło, bez sensu zupełnie, ze 2-3 km na pewno więcej. Plus
Po 300 metrach skręć w prawo, następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
jest bardzo wąsko, no, bo się jedzie przez takie wsie okoliczne. O, i teraz tutaj skręcimy w prawicę, później w lewicę i będziemy na miejscu. I tędy też się wyjeżdża z tej Toyoty.
Skręć w prawo, stacyjna.
O, trzeba uważać, bo tam jakiś gostek na hulajnodze pomyka.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, stacyjna.
Okej.
Znajduje się po lewej stronie.
Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. Nie tutaj, nie tutaj. Jeszcze śmigamy dalej.
Po 90 metrach skręć w lewo.
Teraz w lewo. Tutaj już jest na tym słupku napisane Toyota.
Skręć w lewo, stacyjna.
No właśnie. Tutaj skręcamy i zaraz po lewej stronie będziemy mieli Toyotę. A dwa razy jak tutaj byłem, to dwa razy z drugiej strony podjechałem. Powiem wam, bez sensu zupełnie. Właśnie jechałem tam naokoło.
Po 200 metrach skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
No właśnie. I zaraz będziemy na miejscu.
Dobra, i tutaj mamy Toyotkę. Trzeba wjechać, dać papiery. O, tu będzie wyjeżdżał samochód akurat. Trzeba wjechać, dać papiery. Ustawić się gdzieś tam, gdzie stoi to białe Volvo. A, jest jeszcze jedno miejsce. Później ustawić się tu, gdzie jest to złote Volvo i wjechać do tej pierwszej hali. Już z otwartym, przygotowanym dachem i odpiętymi pasami z rolek. Dobra.
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Wszystko szybko, sprawnie, bardzo fajnie. No właśnie. I teraz tak, mógłbym tutaj zawrócić, ale wiecie co, z uwagi na to, że o właśnie, z uwagi na to, że tak naprawdę mam ciężko, to ja dam tutaj sobie w prawo, cofnę i wyjadę w tą stronę. I tak będzie najmądrzej chyba. Nie będę darł wtedy tych opon bez sensu. O właśnie. Widzicie? Inaczej tutaj się nie da, żeby to miało ręce i nogi. O właśnie. I teraz sobie cofnę i dopiero stanę tam. Dobra, moi drodzy, tam sobie stanąłem. Się musiałem zmieścić. Właśnie tam, gdzie jest teraz te osobówki, co stoją obok mnie, to tam kiedyś była normalnie jeszcze dwie ciężarówki wchodziły. A teraz tam są osobówki i niestety są tylko dwa miejsca parkingowe. Teraz wchodzę na górę, pozrozpinam wszystko, pochowam pasy, poukładam sobie, przygotuję tak jak tutaj ten z boku ma, ten obok mnie. No i będę czekał, no. Jak wyjedzie jeden z hali, to wjedzie ten, to Volvo białe podjedzie na to miejsce po prawej i później Volvo odjedzie, ja podjadę i to tak wygląda.